W zadaniu osiemdziesiątym trzecim wiemy, że wykres funkcji, czyli y, jest równy minus f od x i powstaje on w wyniku przekształcenia wykresu funkcji f od naszego x, zapiszmy y przed, przez symetrię osiową względem naszej osi O X. Zatem, aby narysować wykres g od x i mamy minus f od x, należy przekształcić wykres funkcji f przez symetrię osiową względem osi O X. Czyli tak naprawdę musimy zrobić, mamy podpisane, że to jest f od x, wobec tego mamy tak, na, mamy punkt dwa i dwa, czyli u nas to będzie minus dwa i dwa. Mamy pięć i dwa, czyli u nas to jest minus dwa i dwa. Tutaj mamy punkt minus cztery oraz cztery. Minus cztery i cztery to będzie gdzieś tutaj ta czwórka. A następnie minus sześć i dwa. W takim razie w podpunkcie A możemy jeszcze to podpisać od razu, że to jest y jest równe g od x. Dziedzina funkcji to jest przedział od minus szóstki do piątki domknięty oraz zbiór wartości funkcji g to będzie domknięty od minus dwójki do czwórki, przedział domknięty. Natomiast w podpunkcie B mamy cztery oraz trzy, czyli będzie u nas cztery i minus trzy, mniej więcej w tym miejscu. zero minus trzy, czyli zero, trzy. Minus siedem, dwa, czyli minus siedem minus dwa. Podpisujemy, że to jest y, to jest równe g od x. I dziedzina funkcji g to jest przedział od minus siódemki do czwórki, mamy przedział otwarty, oraz zbiór wartości funkcji g to jest przedział otwarty od minus trójki do trójki i wtedy jest przedział domknięty.